Że miałbym marketplace. No mam marketplace. Mógłbym też kupić tu marketplace. I coś jeszcze pomielić, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak tutaj wyjdzie z wykupem. No w sumie wszystko prawie wykupię. No gryfów nie będę miał, ale gryfy to jako jedynki tylko tu pójdą, więc tu będzie potrzeba mi raz piki, gryfy, czempy. No i jeszcze zbrojni dochodzą. Zbrojni tysiąc osiemset. No i jeszcze jeden gryfek i, i w sumie będzie git. I reszta piki. I reszta piki. I lecimy, nie? Z tematem. Tutaj bym zrobił tak, że ona by sobie to, to wyjebaszyła tymi czempkami. Mhm. Przede wszystkim to, nie? Dobrze. To. Super. No ogólnie czwórkę już byśmy mogli robić. Prawie. Czekaj, ty tu. Ty dasz tutaj, dasz radę. Więc w sumie dawaj. Dobrze, sześć. Dobra, waliza. Dawaj, tak, tak, tak. Kurde, no i spierdzieliłem z gryfem. Przecież tu mam jeszcze gry. Nie mam gryfa. Szkoda. No trochę zwała. Um, ty idziesz tu. Gdybyś chciała z czempami samymi tu iść, nie? Gdybyś chciała samymi czempami tu iść. Żeby nie spowodować strat. Bo nie będę miał pięćdziesiąt kuszt. Co jest, kurde, skąd ja tyle ich mam? Um, czy walizka jesteś w stanie mu jej... No jesteś w stanie jej dorzucić tutaj potem wojo. I labecia, cyk, ty cofasz i... I normalnie jestem w stanie to wyciągnąć. Easy. Także dawaj, pięć czempów to...
Daj jakieś tam trzy jedynki. Chociaż to jest zabecia, ona ma cura w razie co. Ale dawaj. Musisz to zrobić tak. No. I teraz możesz jebaszyć kąsiczkę. Teraz możesz iść i jebaszyć kąsiczkę. Mhm. Golda nie weźmiesz. Chyba lapcią wezmę golda jednak. Chyba lapcia weźmie golda. Bo przyda się, żeby gildię zbudować. Już czwóreczkę. Tak, tak. No i lecimy. Tu moralkę psujesz. A, ty tu, ty tu. A, ty tu, ty tu, ty tu. Ty środek. Ty tu, ty tu. Tu w razie czego tak. Dobra, jest dużo spell powera, jest to. Cyk, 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 cyk. Dobra. Idziesz i jebaszysz. Dziewczyno. Idziesz i jebaszysz. Ty tutaj pomóż. Ty tutaj się przydasz. Dobra, dawaj tą kąsę. Trzeba w miarę szybko zrobić. Nie można nią jakoś tutaj... Czekaj, bo oni się ruszą przed nimi, a ci niekoniecznie, więc ja wolę ich tutaj. Uła. Kurwa. Maxi. O ja pierdolę. O ja pierdziu. Ała, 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 ała. O kurwa. Uskurwesyn Maxi. Ty wjeżdżasz. Ty strzelasz. Jakoś to zbijemy. Byle cię nie pomoralowały. Ty tu wiedziesz. Next masz. Dobra, w miarę coś tam, kurde. Poszło, nie? Tego trzeba cofnąć na sto procent. Tego trzeba cofnąć. O kurwa, tak mało ty bijesz? O kurwa. Czemu ty tak mało bijesz, ej? O kurwa.
O kurwa. Strasznie mało bijesz. O ja pierdolę. Za mało. Chyba bijesz za mało, chłopie. Ty bijesz za mało. Zdecydowanie. Oj, coś czuję, że szybko tego nie zrobię. Dobrze, dobrze poszły. Tu już kurde te... Dobra, no musi pójść albo to. Chyba na razie pójdzie to. Na razie. Nie no, muszę was tutaj dorzucić. Tobą poczekam. Ty idziesz tu. No dobra, was oddaję po prostu. Was tu oddaję. Ała. Te wiadą, ale... Pytanie, czy piorun, czy shield? Shield chyba teraz. Te jeszcze wiadą niestety. Ja tu muszę zwajtować. Nie mogę się odkryć, chyba że tu, ale te pójdą do przodu. Chyba że ich tak podstawię, że, że będą w niego bić po prostu. Nie mogę czempa tak, nie mogę go wystawić tu. Ewentualnie mogę go tu wystawić. A tego postawić tak. No nie, no nie. Kurwa, mam nadzieję, że pójdą za nim. Przecież tu w dwie tury dochodzą, nie? Nie, to muszę tak zrobić, <laughs> żeby one cofnęły wszystkie. Muszę tak zrobić. No trudno. I teraz będziemy kajtować czempami. Teraz będzie kiting czempami. Blesa mam? Nie mam. pięć, siedem. No dobra, tutaj ten jeszcze poprawia.
Maxi Konsa. Timer niestety już, już tutaj nie.
A.
Ale dobrze jest, tylko ze strzałkami problem. Ja muszę jakoś podejść. Dopóki nie moralują, to jest ok. Many nie mam za dużo. Kurde, no musiałbym je jakoś bliżej trochę. Tylko tak, żeby... Kurde. No bo za mało bije. pięćdziesiąt kusz i patrz, ile one tylko dwa trzy biją, nie? Kurde, nie wiem, czy nie podejść. Czekaj, na dwie tury, czyli tu.
Masz pięć, tak? Ojej. Dziwne.
Mm, tutaj mogę podejść. Dobra. No i tak, kurde. Dobra, są dobrze ustawione, tylko są chyba tak ustawione, że next one ruszą do przodu. Ja pierdzielę. Masakra, weź to zbij teraz. Blesa nie mam żadnego. Czekaj, cztery. A nie, cztery, dobra, czyli one nie dochodzą. Okej. Dobra, tu. Slow. Dobra, dobrze łażą. Dobrze łażą. Cztery, cztery, te będą do, te pójdą do przodu, ale to nic. Te już mogą iść do przodu. No widzisz, jak ja się znam?
Właśnie, masakra.
Dawaj tu. Dobra, już nie mamy shielda, no trudno. Kurde, to ale strzały. <laughs> Strzałki się kończą powoli.
Ile zostało?
Nie chciałbym tutaj chyba strzał bić ten. No on wiedzie. Muszę chyba cofnąć. No bo te, chociaż mogę podejść nim, tylko one wtedy zmienią fokus na niego. No nie mogę bić, bo slowa jak... Dobra, trudno. Dawaj. I wlatuj w tego. Dobra.
Się zdziwiłem, że tak mało biją, nie?
No.
Dobra, a jesteśmy w domu. <laughs> Maxi Konsa, nie? Ja pierdzielę, co tu będzie. A już raczej to już jest do ugrania. Ile strzał? Sześć, dobra. No tutaj wtedy bijemy tak samo. Tutaj kite. Slowek. Ja pierdzielę, tu będę musiał podejść. cztery, cztery, czyli mogę cztery, cztery, tu mogę podejść. Dawaj. Co za mistrz gry, nie? dwadzieścia pięć. I masz jeszcze dwie strzałki. Ideolo. <laughs> Idealnie, idealnie strzałek starczyło.
No. No, no, no.
Dobra, no jedyne co to się cyrą nie ruszyłem do sześć ka, nie? A miałem zamiar od razu wojsko i tam... Ale trudno, no. Ciężka konsa. Uff. Ale poszło ładnie. Nawet strat dużych. Tych nie straciłem w ogóle, tylko dziesięciu zbrojnych. No i dwa czempy, no ale to już...
Hmm.
Zajebiście. pięć ka expa.